Dobra. Ja mam taki problem, że nie chodzę na randki. Strasznie romantyczny ze mnie gość, więc może opowiem o dniu, jak się poznałem i zacząłem jakby być z moją dziewczyną. Było to jeszcze na obozie harcerskim. Deszcz delikatnie siąpił. Ona była cała mokra w mojej bluzie i przyszła do mnie smutna będąc, więc postanowiłem ją pocieszyć. No i tak się stało, że została u mnie w namiocie. No i tak leżeliśmy sobie wtuleni romantycznie i ja jej chciałem dać buzi, a ona nie chciała buzi. I wtedy sobie pomyślałem, że no, chyba nam się to nie uda. A potem okazało się, że jej po prostu było wstyd, bo nie umyła zębów i dlatego nie chciała mnie całować. Także na pewno mnie, Justyna, nienawidzisz teraz za to, ale pozdrawiam cię bardzo serdecznie. No i tak oto od nieumytych zębów jestem sobie w związku.